Życie jest pełne niespodzianek i niezapomnianych chwil. Dlatego spełniając swoje marzenia, nie zapomnijcie podziękować wszystkim, którzy w ten czy inny sposób pomogli wam osiągnąć cel. Łowiłaś Miguela bez pardonu. Między nami wszystko skończone. Nie chcę o nim słyszeć. Jestem zajęta mamą i zapomniałam o nim. Nawet ty w to nie wierzysz. W serio, nie chcę przez niego cierpieć. Nie bądź egoistką. Miguel miał wielki problem. Powinnaś go wspierać, jak wszyscy przyjaciele. Nie przyjaźnie się z nim. Co przez to rozumiesz? Dla niego jestem nikim. Nie pamięta mnie. Codziennie byłam w szpitalu, więc ja kojarzy, kim jestem. Ale gdy wreszcie przypomniał sobie swoją miłość, wymienił Sabrinę, a nie mnie. Przecież on nie pamięta, kim jest. Daj mu szansę. Właśnie to robię. Chcę odejść i zamieszkać z mamą. Naprawdę? Tak. Więc jesteś tchórzem. Nie uciekaj, weź byka za rogi. Przecież możesz udawać, że to kolejny chłopak, z którym się spotykasz. Niech cię poderwie. Zrobiłabyś to z Diego? Co mi powiesz? Chcę ci przywrócić prawa rodzicielskie do Mii, żebyś mogła ją zabrać. Naprawdę? Dla córki zrobię wszystko. Mogę nawet ją stracić. Rozumiem, przez to przechodzisz. Cieszy mnie, że choć Mia ma taką matkę jak ja, życie dało jej takiego ojca jak ty. Czemu nie spróbujesz? Masz jeszcze czas. Wiesz, ile dla niej znaczy odzyskanie matki, za którą tęskniła tyle lat? Zrób to. Chciałabym. Obyś jeszcze chciała. Nie wiesz, co tracisz. Mija to wyjątkowa dziewczyna. Nasz największy skarb. Wreszcie się pogodziłyśmy. Przyjaźnimy się jak dawniej. Jasne. Kiedy wrócisz do szkoły? Stęskniłam się. Co za pomysł? Jak to? Nie wrócę, bo ta baba z opieki zabierze mnie Bóg wie gdzie. Nie mogę. Madariaga powiedział jej, że wyjechałaś. I tak się zjawi. A gdy mnie znajdzie, znów będę musiała uciekać. Tylko dokąd? Uspokój się i nie wyciągaj pochopnych wniosków. Koniec pogaduszek. Już się sprężam. To przez Robertę. Wcale nie. Lotkuję jak najęta, a ona wcina lody zamiast pracować. Proszę spojrzeć. Oto moja odprawa. Ten drań Bustamante zapłaci mi tę kwotę, jeśli odejdę i będę milczał. Chcę załatwić wszystko pieniędzmi. Pozwoli pan, by zawiesił na panu metkę z ceną? Panowie wybaczą. Witaj, Enrique. Ricardo. Czy otrzymał pan czek? Tak, panie Mendiola. Owszem. Dobrze. Więc pozostaje nam pożegnać się, jak przystało na dżentelmenów. Dziękuję za pracę na rzecz szkoły Elite Way. Co pan robi? Proszę oddać ten czek panu Bustamante. Nie rozumiem. Żąda pan wyższej kwoty? Oczywiście, że nie. Proszę podać powód mojego zwolnienia. Od dziś będę człowiekiem honoru. Nie odejdę, bo panu Bustamante nie podoba się moja twarz. Niech pan nie komplikuje sytuacji. Co takiego? Przeciwnie, wyjaśniam ją. Pan Bustamante może być pewien, że wniosę o wszczęcie dochodzenia w sprawie sprawozdań finansowych. Nie może pan tego zrobić. Proszę nie podejmować błędnych decyzji. Osobiście załatwię panu pracę w innej szkole. Pan wybaczy, ale mam dużo zajęć. Jest koniec roku szkolnego. Żegnaj. Nie denerwuj się, bo dostaniesz zawału. Wiedziałam. Nic nie pokona prawdziwej przyjaźni. Dobrze, że pogodziłaś się z Luchanem. Tak. Chcą ją gdzieś przenieść? Na razie się ukrywa, więc nie ma problemu. Ale gdy ją znajdą, odeślą do ośrodka. Mój Boże. Mami. Mam prośbę. Możesz mieć nawet dwie, księżniczko. Nie wiem, jak to precyzyjnie wyrazić. Chciałabym siostrzyczkę. Co? O czym mówisz? Nie każę ci rodzić. Właściwie chodzi mi o wnuczkę. Co to za prośba? Stroisz ze mnie żarty? To nie jest śmieszne. Ale. Przejdź do rzeczy. Czego chcesz? Prosić cię, żebyś. adoptowała Lucha.

De estos días voy a escapar para jugar en el por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar, hay que apostar sin miedo. Me no importa mucho lo que digan de mí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Un poco de esa nova. Vaya, voy vivir. Un poco de esa nova. Déjate darle un... No odias el bafeo y povies lo que con mi hijo. Chciałem z panem porozmawiać Żeby wyjaśnić parę rzeczy Zanim dotrą do pana plotki Rozumie pan? Jakie plotki? O naszej przyjaźni z Javim Jak nazwałeś mojego syna? Mówię tak do niego, gdy jesteśmy sami na pewno pan rozumie. Co mam zrozumieć, zboczeńcu? Sugeruje, że, że mój syn i ty to chłop nas chwał. Nie zaprzeczam. Lubię takich. Bardzo się kochamy. Yes. Yeah. Yeah.